No dobrze, zadanie dziewiąte. Jeśli jest coś, w czym matura jest beznadziejna, to jest to kompresja danych, więc jest bardzo długi wstęp i po tym wstępie jest rysunek. Ja pokażę rysunek i na tym rysunku powiem, co jest w zadaniu dane. Więc mamy sobie jakąś tutaj ujemną płytkę, dodatnią płytkę, więc ewidentnie widzimy, że jak włożę tutaj ładunek dodatni, to on będzie się odpychał od dodatniej płytki i biegł w kierunku ujemnej. Jak zrobimy tu dziurę, no to on wyleci i będzie przyspieszony. Podobne rzeczy działy się w starych telewizorach. No i tu wpadnie w region pola magnetycznego z jakąś prędkością v. No i ponieważ pole magnetyczne jakoś tam na niego zadziała, to zacznie się poruszać po okręgu, tak jak tutaj jest narysowane, i trafi w jakiś punkt na detektorze jonów. I to jest jakiś tam punkt oddalony o D. To jest koniec zadania. Czyli rozpędzamy dodatni ładunek, następnie on wpada w pole magnetyczne, zakrzywia swoją trajektorię i uderza w detektor. No i mamy tutaj zdefiniowane różne parametry, na przykład D, czyli odległość pomiędzy wpadnięciem a uderzeniem. Dobrze, pierwszy podpunkt. Na powyższym rysunku narysuj w punkcie A wektor siły magnetycznej Lorentza działający na jon dodatni. Dokładny kierunek i zwrot tej siły. Czyli wracamy do tej sytuacji, może zmażę te rzeczy, żeby nie myliły, i mamy w punkcie A narysować wektor siły Lorentza. No i prawda jest taka, że nie musimy wiedzieć, że to jest Lorentza, ale co widzimy? Aha, porusza się po okręgu, prawda? To jest jakaś część okręgu. Jeżeli to jest część okręgu, to siła w każdym miejscu musi być równoległa musi być skierowana ku środkowi, być prostopadła do tej trajektorii, czyli do obwodu kółka. No więc w związku z tym, jak ma być zawsze skierowana do środka, to ma być również skierowana w punkcie A, więc ja zmażę, znowu, żeby nie zmylić was, moi drodzy słuchacze, i narysuję, że w punkcie A jest to siła dośrodkowa, która patrzy w kierunku środka. Koniec pierwszego podpunktu. Podpunkt drugi. Na rysunku zaznacz, w którą stronę patrzy pole magnetyczne, tak naprawdę no, wektor indukcji magnetycznej, i mamy wykorzystać te takie strzałki i od razu widzimy, że te pierwsze dwie strzałki to pochodzą od takiej strzały, jakby ktoś do nas z łuku strzelił, i to pierwsze to oznacza no, grot tej strzały, który leci w nas, czyli wychodzi z kartki. To drugie to jest taka strzałka, która idzie w kartkę, czyli to jest jakby tył strzały, no i prawo, lewo nie trzeba tłumaczyć. No i żeby to zrobić, to należy użyć tak zwanej metody FBI. Ja nie wiem, czemu jej nie ma w polskich szkołach, w zagranicznych jest. Jest to po kolei F, czyli kciuk, B, czyli index finger, czyli wskazujący, i I, czyli ten środkowy. No tylko, że w tym przypadku powiedzmy, że trzeba tylko pamiętać, że I, no czyli ładunek, przepraszam, natężenie prądu, no to tam mniej więcej jest proporcjonalne do prędkości, bo jak mamy sobie ładunek i on się porusza z prędkością v, no to tak jakby tu płynął prąd. Ma to sens? No bo przecież ładunki dokładnie poruszające się tworzą prąd. To jest, tak jest definicja prądu, jak dużo ładunku przepłynie na jednostkę czasu. Czyli pamiętając, że we wzorze FBI to I jest prędkością, uwaga, dodatniego ładunku, no to ja przykładam, to nie będzie tego widać na kamerze, ale przykładam środkowy palec do tego fragmentu kółka. To już mam, wiem jak wygląda to ten fragment kółka tutaj, to jest środkowy palec mój, tak pokazuję. Następnie widzę, że siła, czyli F, jest skierowana do środka, czyli mój kciuk powinien być skierowany do środka, czyli tutaj kciuk, o, jest skierowany tutaj. No i widzimy, że mój palec, ten drugi, czyli wskazujący, patrzy z kartki, czyli patrzymy na grot strzały, no więc tu rysujemy grot strzały, który patrzy w nas, czyli pole wychodzi z kartki. Pamiętajcie, że trzeba użyć lewej ręki, gdybyśmy użyli prawej ręki, wszystko by się zawaliło. Więc to jest pierwszy podpunkt. A 9.1 zrobione, 9.2. Mamy tutaj no, wyprowadzić jak zależy, wyprowadzić wzór pozwalający na wyznaczenie masy takiego jonu w zależności od wartości U, B, D i ładunku elementarnego E. I to jest bardzo ważne stwierdzenie, które unika wielu osobom za pierwszym razem. To jest, co to znaczy jednokrotnie zjonizowany jon. Zjonizowany jon, bardzo śmieszny mleką, akwen wodny. Więc mamy, to znaczy, że ładunek jest równy E, czyli ładunkowi elementarnemu. No dobra, ale z jakiej fizyki my tu będziemy korzystać? Więc ja pokażę rysunek. Pamiętajcie, że chodzi o to, żeby połączyć, to napiszę U, B, D, E i jakoś wyznaczyć M za pomocą tych wielkości. To jest cała treść zadania, więc patrzymy na rysunek. Jest rysunek. U to jest napięcie. Ja teraz mówię schemat, jak to zadanie zrobię. Więc po pierwsze użyję faktu, że cała energia potencjalna, która tutaj była, znajdowała się w polu elektrycznym, czyli energia potencjalna elektryczności, zostanie zamieniona, czyli stąd tutaj, na energię kinetyczną, czyli to zamieni się na energię kinetyczną. Jak będę miał energię kinetyczną, to od razu no jakoś tam powiążę to z prędkością, a jak będę miał prędkość, to powiążę to jakoś z siłą dośrodkową. I zapewne jak to wszystko się połączy do tak zwanej kupy, no to dostanę jakąś tam zależność tych wszystkich rzeczy od siebie. Spróbujemy to zrobić. Więc po pierwsze, jaka jest energia potencjalna, albo innymi słowy, jaką ma energię ładunek, taki jon o ładunku E, no zamknięty w potencjale U. Więc z definicji potencjału musimy wyjść, więc szukamy nie model rozwiązań, ale fajnie by było w modelu poszukać odpowiedzi, ale lepiej poszukajmy naszą kartę wzorów i widzimy, że potencjał, który jest również czasami nazywany napięciem, więc potencjał pola elektromagnetycznego to jest to samo co napięcie, jest to energia przez ładunek, czyli twierdzę, że zmiana energii, zwana również pracą, równa się U razy Q. Dobra?
To znaczy, że będąc w tym polu, moim zdaniem to pole wykonało pracę, czyli zmieniło energię o U razy E. Dobra? Czyli to jest pierwsze. Dobrze, i to całe U razy E, jak już wyleciało z pola, zgodnie z moim planem, ma się zamienić na energię kinetyczną, czyli to całe UE, które było tutaj, zmieni się, no, można by powiedzieć, że to pole elektryczne wykonało pracę i teraz już elektron porusza się z energią kinetyczną. Ja już nie będę wracał, bo to wszyscy pamiętamy, to jest mv kwadrat przez 2, więc przyrównuję UE równa się mv kwadrat przez 2, tak? No i z tego dostaję, prawda, że mv kwadrat równa się 2UE. Jest taki wzorek i to by się zgadzało. No fajnie. I tu się zgadza. No i teraz co się będzie działo? No i teraz dostajemy ten wzorek, który ma nam pokazać, że, czyli ok, z tego byśmy mogli na przykład prędkość policzyć, ale ja specjalnie zostawiam mv kwadrat, spiszę to tutaj. Wyszło mi, że po zamianie energii elektrycznej na potencjalną mam taki wzorek, że mv kwadrat to się równa 2UE. Czyli to był pierwsza część. Dobrze. Czyli wiemy, że ile wynosi mv kwadrat w tym miejscu. Dobra, to ja to marzę i teraz zajmiemy się siłą dośrodkową. Więc mieliśmy ten wzór, wprowadziliśmy sobie prędkość przez napięcie i od razu stąd właściwie można to policzyć tą prędkość i tak zrobimy. No i dostalibyśmy w tym przypadku, że no nawet v kwadrat, może nie ma co pierwiastkować, równa się 2e razy to napięcie U przez M. I to jest pierwszy wzór, który dostaliśmy. Dobra, a z drugiej strony co się dzieje? No z drugiej strony ja uważam, że jak sobie tutaj coś leci, to musi działać na to siła dośrodkowa, która aktualnie no, jest to konsekwencja, albo to siła Lorentza spełnia rolę siły dośrodkowej. Czyli z jednej strony porównujemy źródło, czyli siła magnetyczna, siła Lorentza, a z drugiej strony, że jest siłą dośrodkową, więc otwieramy nasz zeszyt ze wzorami i widzimy, że siła dośrodkowa to jest przyspieszenie dośrodkowa razy masa, czyli piszę z tej strony, że jest to mv kwadrat przez r, to z jednej strony takie coś piszę, a z drugiej strony piszę, że siła magnetyczna, czyli taka, która ma no, na przykład B w sobie, to jest tak zwana siła Lorentza, to jest ładunek razy prędkość razy ta właśnie indukcja pola magnetycznego razy kąt pomiędzy nimi. No a kąt pomiędzy prędkością i B, które przypomnę patrzyło z kartki, to jest 90 stopni, można sobie sprawdzić. Czyli ten sinus 90 daje po prostu jedynkę i tu piszę, że to się równa Q razy V razy B. No dobra. To teraz spróbujmy połączyć jeden i drugi wniosek. No i właściwie na przykład od razu można by sobie było podstawić, ale uwaga. Jeżeli teraz podstawimy na przykład ten wzór, który tutaj jest, to widzimy, że masa nam uprości się, skróci, więc to jest pułapka, w którą możemy wpaść, czysto matematyczna. Więc to, co możemy zrobić, no to na przykład skrócić tę prędkość z jednej i drugiej strony i teraz dopiero wstawić prędkość pospierwiastkowaną. I mamy w związku z tym m razy pierwiastek z 2EU przez m równa się QBR. No, wygląda to tak nie do końca obiecująco, ale zauważmy, że tu tak naprawdę można by to z tym skrócić, bo to jest tak samo jakby podzielić liczbę do kwadratu przez liczbę i dostajemy pierwiastek z m równa się pierwiastek z 2EU razy QBR. No to fajnie, bo wystarczy w takim razie podzielić przez pierwiastek z 2EU i tak zrobimy, czyli dzielimy przez ten pierwiastek i wychodzi, że i podnosimy do kwadratu, czyli to jest i wychodzi nam, że masa równa się no Q, powiedzieliśmy sobie, że to jest jednokrotnie zjonizowany ładunek, więc już stawiamy E, E kwadrat, B kwadrat, R kwadrat, a na dole z tego pierwiastka robi się po prostu 2 razy E. U. E się uprości, no i mamy taki wzorek. M równa się E, B kwadrat, R kwadrat razy 2U. Ale to nie jest koniec zadania, bo mieliśmy wyrazić przez D, nie przez R, ale przez D. Jak ktoś chce, to można się wrócić, na dole też można przeczytać. Czyli ostatnie, co trzeba zrobić, to podstawić fakt, że to R równa się ile? No równa się D przez 2. Czyli z tym, jak tutaj się pojawię, to wychodzi mi ostatecznie, że to jest, że wzór to jest E, B kwadrat. Podstawiam D drugich, czyli D kwadrat. 2 się zmienia, 4 idzie do mianownika, 8 razy napięcie U. Czyli M równa się EB kwadrat D kwadrat przez 8U. Mając nadzieję, że to jest dobra odpowiedź, sprawdzam odpowiedzi i jest to ED kwadrat B kwadrat przez 8U. Dzięki wielkie.